Dzień dobry, to jest Klaudia Stanisławiak.
A to jest Magdalena Wanat.
Nasz filmik nagrywamy w ramach przedmiotu Internetowe gatunki dziennikarskie. Znajdujecie się z nami w naszym pokoju w akademiku.
Celem naszego wideopostu jest przybliżenie Wam cech gatunkowych bloga, które omówimy na przykładzie bloga Katarzyny Tusk Make Life Easier.
Oto definicja bloga. Blog jest to rodzaj strony internetowej, na której autor umieszcza wpisy wyświetlane najczęściej kolejno, zaczynając od najnowszego. Blogi zazwyczaj posiadają system archiwizacji wpisów, możliwość komentowania wpisów przez czytelników, a także zestaw linków do blogów polecanych przez autora lub innych stron www.
Mianem blogów tekstowych określa się taki rodzaj dzienników internetowych, w których dominująca część treści przekazywana jest za pomocą słowa pisanego, a rysunki, fotografie, nagrania audio czy wideo, jeśli występują, pełnią jedynie funkcję ilustracji. Wpisy pozbawione elementów multimedialnych niekiedy uważane są za formę przekazu typową dla dzienników internetowych. Wynika to z postrzegania blogów przez pryzmat ich pierwotnej postaci, początkowo miały one właśnie tekstowy charakter. Fotoblog jest to internetowy dziennik fotograficzny, w którym fotografia zastępuje tekst albo część tekstu, czy też ewentualnie oba typy narracji występują obok siebie, lecz większy nacisk jest położony na warstwę wizualną. Wideoblog to taki rodzaj dziennika internetowego, który zawiera przede wszystkim materiały wideo i to one stanowią podstawowy nośnik treści. Należy zaznaczyć, że w definicji mowa jest o elemencie dominującym, a nie wyłącznym, dlatego też w wideoblogu mogą pojawić się wpisy tekstowe, fotografie czy nagrania audio. Obok blogów tekstowych najliczniej reprezentowane są dzienniki internetowe, których autorzy w różnych proporcjach łączą notatki, fotografie, rysunki, krótkie filmy wideo i materiały audio. Te blogi można określić mianem blogów heterogenicznych.
Make Life Easier został założony w lutym 2011 roku. Założycielkami są Katarzyna Tusk i jej przyjaciółka Zofia Cudny. Tematyka bloga jest lifestyle'owa i poświęcona głównie modzie, zakupom, elementom wystroju wnętrz oraz kulinariom. W 2 lata po rozpoczęciu działalności do autorek dołączyła Małgorzata Kostrzak, która zajmuje się tematyką sportową, fitnessem oraz ogólno pojętym zdrowym żywieniem.
Częstotliwość wpisów na blogu Make Life Easier jest dość wysoka. Posty pojawiają się średnio co 2 dni i najczęściej dotyczą one stylizacji modowych, które dodaje Kasia. Natomiast rzadziej pojawiają się posty kulinarne Zosi, a najrzadziej posty dotyczące fitnessu, które dodaje Gosia.
Jeśli chodzi o archiwizację wpisów, która jest jedną z podstawowych cech bloga, jest ona zachowana na blogu Make Life Easier. Łatwo znaleźć jest wpis konkretnego dnia, ponieważ wpisy ułożone są chronologicznie. Na blogu występuje także możliwość komentowania wpisów przez czytelników.
Blog Make Life Easier zaliczamy do kategorii fotoblogów, ponieważ posty dodawane przez dziewczyny zbudowane są z kilku, nawet kilkunastu zdjęć, które obdarzone są krótkim, 3-4-zdaniowym komentarzem tekstowym.
Jest to blog osobisty, świadczą o tym stylizacje dodawane przez Katarzynę Tusk, które są autorskie, oraz niektóre z przepisów Zosi, które także mają charakter autorski.
Podsumowując analizę bloga Make Life Easier, uważamy, że dziewczyny robią błąd, pozostając tylko przy tej anachronicznej formie, jaką jest tylko fotoblog, nie umieszczając plików audio, ani przede wszystkim wideo postów, które urozmaiciłyby treść ich pracy, ich bloga i pozwoliłyby na przejście do bloga heterogenicznego.
Mówiła dla Was Magdalena Wanat.
I Klaudia Stanisławiak.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.